Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy imienia Stanisława Staszica w Krośnie to szkoła sięgająca swoją tradycją do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Przez wiele lat kształcąca w zawodach nowoczesnych technologii, takich jak motoryzacyjne, mechaniczne, lotnicze i mechatroniczne. Regionalne Centrum Edukacji Zawodowej i Nowoczesnych Technologii. Mechanik posiada najbardziej nowoczesne laboratoria i pracownie w regionie podkarpackim. Dzięki nowoczesnym maszynom i urządzeniom każdy uczeń zdobywa wiedzę i umiejętności na miarę dwudziestego pierwszego wieku. W nich prowadzone są ciekawe kursy i szkolenia oraz zajęcia dla uczniów technikum i zasadniczej szkoły zawodowej. Motoryzacja. Najpopularniejszy kierunek w mechaniku, a w nim zawody. Technik pojazdów samochodowych w technikum. Mechanik pojazdów samochodowych w zasadniczej szkole zawodowej. Elektromechanik pojazdów samochodowych w zasadniczej szkole zawodowej. Uczniowie mechanika w ostatnich latach zdobywali tytuł pierwszej szkoły samochodowej w Polsce. Sukcesy te są możliwe dzięki doskonałemu wyposażeniu w urządzenia do nauki teoretycznej i w laboratoriach samochodowych, w szkole i Centrum Kształcenia Praktycznego. Lotnictwo. Od kilku lat świat rozwinął transport lotniczy. Staje się on coraz tańszym środkiem komunikacji dla pasażerów i towarów. Powstają nowe firmy związane z przemysłem lotniczym, a ich duża część jest zlokalizowana na Podkarpaciu w prężnie działającej Dolinie Lotniczej. Są to wysokopłatne zawody, a absolwent szkoły może otrzymać licencję do pracy we wszystkich krajach świata.
Jestem pasjonatem lotnictwa, dlatego wybrałem ten kierunek i tę szkołę.
Krośnieński mechanik w tej branży proponuje zawody w technikum. Technik mechanik lotniczy, technik awionik. Zajęcia szkoleniowe są prowadzone w nowoczesnych laboratoriach Centrum Nowoczesnych Technologii, a praktyki w firmach lotniczych Podkarpacia. Mechanika. Jest to branża związana z kształceniem w technikum w zawodzie technik mechanik. W nowoczesnych laboratoriach uczeń poznaje umiejętności programowania maszyn sterowanych numerycznie C N C oraz ich wykorzystanie w firmach nie tylko mechanicznych, ale i związanych na przykład z przemysłem drzewnym i hutniczym. Absolwent to wysokiej klasy programista znajdujący zatrudnienie w każdej dziedzinie gospodarki. Mechatronika. To współczesna dziedzina gospodarki, która łączy przemysł elektroniczny, technologię informacyjną i mechanikę. W tej branży proponujemy zawody. Technik mechatronik w technikum, monter mechatronik w zasadniczej szkole zawodowej. To najwyższej klasy specjaliści poszukiwani w firmach elektronicznych, energetycznych i informatycznych lub teleinformatycznych. To wysokopłatne zawody, które potrzebuje rodzima i światowa gospodarka.
Zamierzam kontynuować naukę na studiach wyższych i wiem, że po ich skończeniu znajdę dobrze płatną pracę.
Bardzo dobre przygotowanie gwarantują świetnie wyposażone laboratoria w Centrum Nowoczesnych Technologii. Regionalny Ośrodek Egzaminacyjny. We wszystkich tych zawodach prowadzimy egzaminy zawodowe, gdzie nasi absolwenci szkoły mają lokaty jedne z najwyższych w Polsce. Zapewniamy więc nie tylko wysoką jakość kształcenia, ale gwarantujemy bardzo dobre przygotowanie do egzaminu w naszej szkole i Centrum Kształcenia Praktycznego. Gimnazjalisto, jeśli wybierasz mechanika, to nie będziesz szukał pracy, bo to praca będzie ciebie jako wybitnego fachowca poszukiwać. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy Mechanik imienia Stanisława Staszica w Krośnie. w w w kropka z s p trzy krosno kropka p l.